Ten fantastyczny, dynamiczny i niesamowicie elastyczny kalendarz pomaga od czterech lat tysiącom osób w biurze. Masz taki kalendarz u siebie? Jeśli nie, to słuchaj dalej, bo on znajdzie zastosowanie praktycznie w każdej firmie i do wielu różnych zadań. Do czego może Ci się przydać? Pokażę Ci kilka zastosowań. Zainspiruj się i wykorzystaj go u siebie. Ja jestem Ewelina, od dwudziestu lat pracuję w biurze z Excelem i z liczbami. Swój czas pracy skróciłam z trzydziestu godzin do sześciu, a teraz uczę innych, jak używać Excela w biurze, żeby mogli osiągnąć to samo. Więc jeżeli mnie jeszcze nie obserwujesz, to kliknij subskrybuj, no i zaczynamy. Ten kalendarz może służyć głównie do organizowania danych, na przykład do rejestracji nieobecności pracowników. U góry wpisujesz legendę, czyli typy nieobecności, następnie poniżej wpisujesz nazwiska pracowników, a nieobecności rejestrujesz w ten sposób, że przy właściwym pracowniku w określonym dniu rejestrujesz nieobecność, wpisując do komórki oznaczenie z legendy albo wybierając je z listy rozwijanej. Każdy typ nieobecności ma swój kolor, więc czytelnie jest to prezentowane na kalendarzu. Na końcu kalendarza wszystkie typy nieobecności dla każdego pracownika w całym roku podliczają się. Więc Ty na bieżąco widzisz, ile w danym roku każdy pracownik wykorzystał już ferii albo był na zwolnieniu lekarskim. Ten kalendarz bardzo przejrzyście i obrazowo pokaże Ci, czy możesz wysłać wszystkich pracowników na urlop wtedy, kiedy oni tego chcą. Zobacz, jaka to jest ogromna różnica, kiedy Ty potrzebujesz zatwierdzić urlopy pracownikom na podstawie takich zakresów dat w porównaniu do danych, które zaprezentowane są na tym kalendarzu. Wspomniałam, że ten kalendarz jest bardzo elastyczny i można go wykorzystać do wielu zadań. Zobacz, jeżeli teraz pracowników podmienię na projekty, wyczyszczę legendę i iksikiem będę zaznaczała czas trwania danego projektu, to otrzymuję przejrzysty podgląd pod wszystkie projekty w firmie. No i zdecydowanie łatwiej na podstawie właśnie tych danych jest prowadzić rozmowy z przyszłymi klientami i prawidłowo szacować daty rozpoczęcia kolejnych projektów. Zamiast projektów wrzucasz zadania i teraz ten kalendarz służy do planowania zadań, na przykład na danym projekcie. Ten kalendarz jednym słowem ma naprawdę ogromne zastosowanie. Możesz go wykorzystać do planowania, zarządzania, organizowania, a najcudowniejsze jest w nim to, że jest on bardzo, bardzo prosty w obsłudze. Wpisujesz tylko swoje dane, a wszystko nanosi się już automatycznie. Pokazałam Ci jedną wersję tego kalendarza, ale mamy jeszcze drugą, kalendarz pionowy. Wiecie, dla kogo głównie go stworzyłam? Dla osób, które głównie używają tego kalendarza na telefonie. Na telefonie zdecydowanie łatwiej macha się palcem góra-dół i jeżeli są osoby, które używają tego kalendarza zarówno na telefonie, jak i na komputerze, to zdecydowanie wersja pionowa będzie wygodniejsza. Ta wersja logicznie działa nieco inaczej. Tutaj nie nanosimy dane na kalendarz, a wpisujemy zakresy dat i te dane na kalendarz nanoszą się automatycznie. Zobacz, na przykład chcę rejestrować nieobecności pracowników.
Uzupełniam legendę, uzupełniam nazwiska pracowników i z boku mam taką tabelkę do rejestrowania typów nieobecności. Wybieram pracownika, zakresy dat, typ nieobecności i wskazany zakres dat naniósł się automatycznie na kalendarz. Tutaj także mamy bieżące podsumowania, więc mamy bieżącą kontrolę pod wszystkie rejestrowane informacje. Tą, którą formę kalendarza użyjesz, tak naprawdę zależy od tego, jakie masz zadanie i jak będzie Ci wygodniej z tego kalendarza korzystać. Wszystkie te zadania, które opisałam w kalendarzu poziomym, można także zarejestrować na kalendarzu pionowym. Z tego kalendarza korzystałam głównie na cele firmowe, natomiast jedna z osób podsunęła mi świetny pomysł na wykorzystanie tego kalendarza na cele domowe. Kiedy na przykład pracujesz za granicą i w rozliczeniu rocznym potrzebujesz wskazać, ile łącznie dni przebywałeś poza granicami kraju, to na bieżąco w tabelce obok notujesz wszystkie okresy, które przebywałeś poza granicami kraju, a Excel sam policzy Ci, ile łącznie tych wszystkich dni było. Korzystanie z takiego kalendarza to jest ogromna wygoda. Nie musisz przypominać sobie tych wszystkich terminów, stresować się, szukać karteczek, gdzie to miałeś zanotowane, tylko na bieżąco notujesz i to po prostu jest gotowe, kiedy potrzebujesz tego użyć w zeznaniu rocznym. Pokazałam Ci dwie wersje tego samego kalendarza, tylko mają trochę inną logikę działania. Ale zarówno kalendarz pionowy może działać jak poziomy i kalendarz poziomy może działać jak pionowy. Wystarczy je tylko zmodyfikować i dopasować. Koniecznie przetestuj działanie kalendarza, a link do pliku znajdziesz w opisie. Poczuj ten komfort i wygodę, jak Excel może pracować za Ciebie. Jeżeli znajdziesz zastosowanie tego kalendarza, to podziel się nim w komentarzu i zainspiruj innych. A jeżeli spodobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę, zaobserwuj profil, no i widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!